Nauczanie domowe, 24 lipca. Księga Wyjścia, rozdział 24, wersety od 3 do 8. Mojżesz wrócił z góry Synaj i obwieścił ludowi wszystkie słowa Pana i wszystkie jego polecenia. Wtedy cały lud odpowiedział jednogłośnie: wszystkie słowa, jakie powiedział Pan, wypełnimy. Spisał więc Mojżesz wszystkie słowa Pana. Nazajutrz, wcześnie rano, zbudował ołtarz u stóp góry i postawił 12 stel stosownie do liczby 12 szczepów Izraela. Potem polecił młodzieńcom izraelskim złożyć Panu ofiarę całopalną i ofiarę biesiadną z cielców. Mojżesz zaś wziął połowę krwi i wlał ją do czar, a drugą połową krwi skropił ołtarz. Wtedy wziął Księgę Przymierza i czytał ją głośno ludowi. I oświadczyli: wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. Mojżesz wziął krew i pokropił nią lud, mówiąc: oto krew przymierza, które Pan zawarł z wami na podstawie wszystkich tych słów. Zwróćmy uwagę na strukturę tych wydarzeń. Mojżesz obwieszcza słowo i lud to potwierdza, mówiąc: wszystkie słowa Pana wypełnimy. I następuje złożenie ofiary, przy czym połowa krwi jest przeznaczona do skropienia ołtarza. Trzy więc punkty. Obwieszczenie słowa, potwierdzenie ze strony ludu i pokropienie krwią ołtarza. I druga część znów ma trzy bardzo podobne elementy. Mojżesz czyta teraz już spisane to słowo pańskie i lud znów potwierdza, słysząc to, co już poprzednio usłyszał. Przy czym teraz jest to przeczytane, bo zostało już to umieszczone w formie trwałej. I lud znów otwiera, znów potwierdza, wszystkie słowa wypełnimy. I następuje pokropienie, czyli połowa krwi jest przeznaczona do pokropienia ludu. Znów widzimy trzy punkty. Przeczytanie słowa, potwierdzenie ze strony ludu i krwią pokropienie. Tym razem nie ołtarza, ale ludu. I te trzy punkty, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części, widzimy, że są bardzo podobne, pokazujące te same elementy. Usłyszane słowo, potwierdzone przez lud i pokropienie krwią.
Można by powiedzieć, że te dwie części to jak dwa testamenty, albo symbol tych dwóch testamentów. W pierwszym, Starym Testamencie jest zapowiadane słowo i zapowiadana ofiara. Poprzez to, że na ołtarzu jest składany dar ze zwierząt i tą krwią jest skropiony ołtarz. Druga część to wypełnienie tego słowa. Słowo już spisane, zmaterializowane, słowo posłane. Jezus Chrystus i Jego krew skrapia lud. Tych, którzy uwierzyli, którzy potwierdzili, tak, tych słów chcemy słuchać. To słowo chcemy przyjąć. I jak Stary Testament jest wołaniem do ludu i lud odpowiada, tak, chcemy iść za Bogiem i dlatego składamy te ofiary, które przypisuje, tak Nowy Testament jest powiedzeniem, tak, idziemy za tym słowem posłanym, za Jezusem Chrystusem i moc Jego ofiary powoduje, że skropione są nasze serca. Można też ten tekst komentować w znaczeniu liturgicznym. Pierwsze to głoszenie słowa. Słowo w liturgii słowa, na które odpowiadamy wierzę. I to wyznanie wiary jest tym potwierdzeniem ludu. Tak, to słowo do nas skierowane my przyjmujemy, chcemy je wypełniać. I druga część to liturgia ofiary i uczty, na którą odpowiadamy amen. Niech tak się stanie. To słowo zapowiadane w liturgii słowa, skierowane do nas, które przyjęliśmy, teraz staje się zmaterializowane, staje się słowo ciałem, które my przyjmujemy. I też mówię na to słowo amen. Też chcę właśnie tego słowa. Cały ten tekst jest taką Bożą prowokacją, byśmy rozumieli to, co się dzieje w nas, kiedy my sami stajemy się częścią właśnie tego procesu kierowanego do nas słowa. Słowa Starego i Nowego Testamentu, na który ja, będąc członkiem ludu Bożego, odpowiadam wszystkie słowa, jakie powiedział Pan, wypełnię. I ja, stając na Eucharystii, stając na wspólnej modlitwie Kościoła, i co do liturgii słowa mówię wierzę, i co do liturgii ofiary i uczty mówię amen. Wszystkie słowa, jakie powiedział Pan, ja chcę wypełniać.
Wszystkie, które Bóg przeznaczył dla swojego ludu. Nie chcę niczego pominąć, nie chcę niczego zostawiać, ja chcę wypełnić całe prawo. I w ten sposób ja staję się właśnie tym, który został włączony w przymierze. Na podstawie, jak tu czytamy, tych właśnie słów, na podstawie tego procesu, kiedy słowo jest skierowane do ciebie i kiedy ty na to słowo odpowiadasz. Kiedy słowo, które staje się ciałem, jest tobie dane i ty to słowo przyjmujesz. Stajesz się częścią przymierza. Boże, daj nam tę świadomość. Świadomość tego, że w procesie Starego i Nowego Testamentu słowo do mnie skierowane ja wypełniam całym sercem. I daj mi, Boże, taką świadomość, że każdy czas mojego uczestnictwa w liturgii jest tym włączeniem, ponieważ ja właśnie tam chcę powiedzieć wszystkie słowa, jakie powiedział Pan, ja chcę wypełnić, ponieważ zależy mi na tym przymierzu, na tej bliskości z Bogiem, który do mnie w ten sposób przychodzi, przez słowo i przez krew. Albowiem to jest mój Pan Jezus Chrystus, słowo i krew przymierza.